Partnerem strategicznym kanału Well Be Studio jest Catering Pomelo. Zdrowa i smaczna dieta pudełkowa z szerokim wyborem menu.
Cześć kochani, witam Was ponownie na kanale Well Be Studio. Ja nazywam się Karola i mam dla Was dzisiaj Full Body Workout. Zasubskrybujcie kanał, przygotujcie sobie matę, butelkę z wodą i zaczniemy sobie robić trening. Przećwiczymy dzisiaj całe ciało, zaczynamy od pajacyków na rozgrzewkę. Będziemy wzmacniać nogi, ręce, pośladki, brzuch, plecy, wszystko. Luźniutko oddychamy, rozgrzewamy się troszeczkę. Ok, schodzimy sobie do psa z głową w dół, powoli do psa z głową w dół, w górę, powrót. Rozciągamy sobie tutaj nasze dwugłowe, hop. Bioderka nisko, wysoko i powrót. Staraj się docisnąć pięty do podłogi. W tej pozycji hop, dociskamy pięty, wracamy. Super, góra. I ostatni. Powrót. I luz. Super. Kładziemy się na macie. Jedna noga jest ugięta, druga wyprostowana. Dłonie pod kolano, prostujemy, uginamy nogę w stawie kolanowym, rozciągamy nasz mięsień dwugłowy. Jak macie przykurcze tutaj w tym miejscu, polecam sobie robić to ćwiczenie regularnie, nawet w domu, położyć się po prostu na podłodze, oglądając nawet film i rozciągnąć sobie to, to miejsce. Jeszcze chwila. I druga noga, super. Dłonie pod kolano. Uciekł mi pierścionek. Jeszcze chwilka. Prostujemy, staraj się do pełnego wyprostu. Ok. I luz, super. Rozruszamy bioderka, stopy na ziemię, ręce z tyłu, przerzucamy kolana raz na jedną, raz na drugą stronę.
Spróbuj też wziąć ręce przed siebie, przerzucić w, to, w ten sposób bioderka. Ok. I wstajemy. Przechodzimy sobie do naszego treningu właściwego. Robimy marsz, wysoko kolana. Dogrzejemy się jeszcze troszeczkę. Na razie powoli. Rozruszamy nasze stawy. Troszkę szybciej. Ręce też pracują. Pomagają nam tutaj skoordynować ruchy. Naprzemiennie kolano, ręka. Jeszcze szybciej końcówka. Ok, super. Rozluźniamy bioderka i przejdziemy sobie do zakroków. Zaczniemy od naszych nóg i pośladków. Zakrok, pulsowanie, powrót. Na razie tylko jedna noga. Uwaga. Jeszcze chwilkę, ja pokażę, jak to ma wyglądać. Zakrok, pulsowanie, powrót. Ok? I jedziemy. Uwaga, hop, tył, dół, dół, powrót. Super, cały czas ta sama noga. Hop, hop, powrót. Góra. Powoli, dokładnie kolano idzie nisko, pupa schodzi jak najniżej. Pilnuj prawidłowej postawy. Nie spiesz się, skup się na tym, żeby mięśnie tutaj mocno się angażowały do pracy. O, jeszcze dół i luz. Za chwilę przejdziemy sobie do drugiej nogi. Szybki łyczek wody. Tak jak mówiłam, przećwiczymy dzisiaj całe ciało. Zaczynamy sobie od nóg, pośladków. Będą mięśnie czworogłowe pracowały. Uwaga, druga strona. W gotowości hop, zakrok, dół, puls, powrót. Super. Pilnuj kolana, brzucho napięty. Mocne wyjście z pośladka do góry.
Ciśniemy, ciśniemy. Jeszcze raz. Nisko. Powrót. Tak jest. Super. Teraz zrobimy sobie wykrok z wybiciem nogi z powrotem. Ok? Czyli robimy wypad, powrót. Mocno wybijamy się z tej nogi do góry, wracamy do pozycji wyjściowej. W gotowości znowu prawa noga zaczyna. Tutaj mocno czwórka będzie nam pracowała, także hop, dół, wybicie. Staraj się jak najmocniej wybić z tej nogi, żeby wrócić do pozycji wyjściowej. Góra. Super. Góra. Dawaj. Jeszcze raz, uwaga, ostatni. Dół. Góra. Super. Rozluźnij. Druga noga za chwilkę. Rozluźnij bioderka. Wyrównaj oddech. Już pomału wracamy w gotowości. Hop, wykrok. Powrót. Góra. Mocne wybicie. Jeszcze raz. I rozluźnij. Super. Dalej zostajemy w klimacie wykroków. Zrobimy sobie teraz wykrok do przodu i będziemy w tym wykroku sobie pulsować tylko na jedną nogę. czterdzieści sekund pracy. Pupa schodzi nisko i wraca do góry bez pośpiechu, powoli, ale bardzo dokładnie, ok? Jesteśmy w wykroku, schodzimy, góra. Schodzimy, hop. Niziutko, pupa, nie oszukuj. Nie oszukuj, ja wszystko widzę. Do samego dołu, hop, do góry.
Góra, dół, hop. I luz, super. Szybki łyczek wody, jeszcze druga strona i podkręcimy sobie trochę tempo. Uwaga. Jedziemy. Hop, noga do przodu i schodzimy w dół. Hop. Góra. Brzuch napięty. Pamiętaj o tym cały czas. Tutaj czwóry nam fajnie pracują. Jak bolą, to bardzo dobrze. O to właśnie chodzi. Jeszcze końcówka tego ćwiczenia oczywiście. I luz, super. Rozluźnij nóżki. Zrobimy sobie skipce, pięty o pośladki. W tempie trochę podkręcimy sobie tętno, żeby nie było nudy. I przejdziemy do kolejnych ćwiczeń wzmacniających. Uwaga. trzy, dwa, jeden, hop, jedziemy. Ręce pracują. Cały czas tempo. Idealne ćwiczenie na rozluźnienie naszych mięśni czworogłowych, które się pospinały. Końcówka. I luz, super. Dalej jesteśmy w pozycji stojącej. Teraz weźmiemy sobie ręce za głowę. Będziemy dotykać łokciem do kolana. Popracujemy trochę nad naszymi mięśniami brzucha. Uwaga. Gotowi? Jedziemy. Hop, kolanko, łokieć, kolanko, łokieć. Wysoko noga. Kolano ma faktycznie dotknąć tego łokcia. Bez oszukiwania. Ręce przyklejone tutaj do głowy. Nie ułatwiamy sobie w ten sposób. One mają być przyklejone, a kolano ma dociągnąć nasz, nasz tułów do góry.
I luz. Super. Bardzo ładnie. Dalej robimy jeszcze te czwórki. Pomęczę Was dzisiaj z tymi czwórkami. Zrobimy sobie przysiad i dodamy sobie do tego ciosy proste po wyjściu z przysiadu, ok? Chwilka na wyrównanie oddechu. Mniej więcej stopy na szerokość bioder i schodzimy sobie do przysiadu, wracamy cios, cios. Ok? Dół, hop, hop. Na razie powoli, zaraz sobie podkręcimy tempo. Najpierw złap, skoordynuj ruch. Pamiętaj o odpowiedniej sylwetce. Wysoko ręce, piąstki zaciśnięte. Przyspieszamy, uwaga, hop, hop, dół, hop, hop, pach, pach. Tempo, dawaj. Dawaj, dawaj. Trzymamy synchron, hop, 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 hop. Luz. Super. Zrobimy sobie teraz takie przeskoki. Ręce są w ten sposób. Rotujemy nasze ciało na boki. Dalej pracujemy tutaj nad mięśniami skośnymi naszego brzucha i troszeczkę zrobimy sobie takiego elementu spalającego. Jedziemy, uwaga, hop. Mięciutko na paluszkach. Skaczemy, skaczemy. Spróbuj skoordynować ten ruch. Ręce ci troszeczkę ułatwią. Trzy, dwa, jeden. Luz. Staniemy sobie teraz wzdłuż maty, mniej więcej na szeroko, troszeczkę szerzej niż szerokość bioder. Zrobimy to, co było na rozgrzewce, czyli zejście do psa z głową w dół, ale już nie będziemy wracać do góry. Będziemy tutaj pracować nad wzmocnieniem naszych rąk, czyli będziemy w tej pozycji wychodzić do góry, wracać, cały czas utrzymując sylwetkę. Jedziemy. Hop, góra, dół. Mocne dociągnięcie na górze pleców i cały czas w podporze utrzymujemy nasze ciało. Pięty do podłogi, a potem wejście na palce. Pięty do podłogi, góra i wejście na palce.
I luz, super. Wstajemy do góry z powrotem. Robimy sobie teraz ćwiczenie na nasze łydeczki. Będziemy wchodzić na palce, napinać łydki i wracać. Chwila na uspokojenie oddechu. Jak chcecie się napić, to szybciutko, bo zostało nam kilka sekund. I wracamy na paluszki, jedziemy, hop, góra, napięcie, dół. W sensie na palcach, ale napięcie w łydkach ma być. Więc napinamy łydki, opuszczamy piętę. Góra i góra i luz. Super, rozluźniamy nogi. Zrobimy sobie teraz takie ćwiczenie na prostownik grzbietu i na mięśnie dwugłowe, tak zwane dzień dobry. Będziemy odchylać miednicę do tyłu i prostować, napinając pośladek. Plecy są proste, brzuch napięty. I ściągnij miednicę, napnij brzuch, schodzimy. Hop, nogi są wyprostowane, dosłownie delikatnie ugięte w kolanach, żeby nie robić przeprostów. Możesz położyć też ręce za głową, jeśli tak ci łatwiej, lub udawać, tak jak przy martwym ciągu, że trzymasz tutaj sztangę i schodzisz do dołu i do góry. Mi jest tak zawsze najłatwiej robić to ćwiczenie, bo jak ćwiczę na siłowni, to zawsze tutaj trzymam sztangę i wygląda to właśnie w ten sposób. Napięty brzuch i powrót dopnij pośladek. Super. Rozluźniamy. Zejdziemy sobie na matę do podporu przodem, robimy wspinaczkę górską, kolana do klatki piersiowej, ale nie ma to być szybko, ma być to bardzo dokładnie. Rotujemy kolano do przeciwstawnej strony, do przeciwstawnego barku, napinamy mocno brzuch, ok? Nie opuszczamy tutaj lędźwi, miednica jak zwykle zrotowana do klatki, przyciągamy, powrót, przyciągamy, powrót. Ja już wolę nawet, żeby, żebyście mieli za wysoko pupę niż za nisko, bo za nisko to jest duże obciążenie dla odcinka lędźwiowego, także jak już nie macie siły i coś zaczynacie kombinować, to lepiej w tę drugą stronę. Mocne przyciąganie kolana i druga. Hop. Hop.
Trzymaj sylwetkę cały czas. Jeszcze chwilka. Dociągnij. Napnij brzuch. I luz. Super, brawo. Rozluźniamy. Dalej zostaniemy w podporze, tylko zrobimy sobie pompeczki na kolanach. Także na spokojnie, jesteśmy na kolanach. Mniej więcej na szerokość barków nasze dłonie. Troszeczkę mogą być szerzej, żeby było nam ciut łatwiej. Tutaj nogi skrzyżowane. I jedziemy w dół. Góra tak samo. Nie spieszymy się nigdzie, ma być dokładnie. Powoli. Brzuch napięty standardowo. Super. Wiem, że nie jest lekko. Próbujcie tyle, ile dacie radę. Jak ktoś nie może zejść do samego dołu, to chociaż żeby zrobić takie pół pompki, ok? Super, luzik. Rozluźniamy ręce. Znowu w pozycji psa z głową w dół będziemy sobie przechodzić do takiej pompki i wracać, ok? Próbujemy. Jak dla kogoś będzie za trudno, to wraca na kolana i w ten sam sposób. Ale jak ktoś da radę, to jesteśmy w tej pozycji. Pies z głową w dół, uwaga, i jedziemy sobie powoli. Hop, powrót, góra, rozciągnięcie. Powoli. Góra, rozciągnięcie. Wślizg. Góra, super. Jeszcze chwila. Powoli. I ostatni. I luz. Super, brawo. Wiem, że to nie było łatwe, ale udało nam się. Uwaga, kładziemy się teraz na brzuchu. Zrobimy sobie takie ćwiczenie na plecki troszeczkę, już e, troszeczkę wyciszające. Robimy taką literkę Y i będziemy unosić ręce, nogi do góry, ok? Głowa patrzy w matę, oczy patrzą w matę, hop, góra, trzymamy, opuszczamy. Kciuki skierowane do sufitu, dół. Staraj się wytrzymać chwilę w takiej pozycji. Nie spieszymy się nigdzie.
I luz, super. Ostatnie ćwiczenie. Zrobimy sobie brzuch. Stopy są złączone. Kładziemy się na macie. Będziemy się podnosić do góry tak, żeby dotknąć palców u stopy, ok? W gotowości. Uwaga, trzy, dwa, jeden. Wydech w trakcie podnoszenia. Cały czas oddychaj. Dawaj, dawaj. Jak jest ci za ciężko, spróbuj zrobić klasyczne brzuszki, ale jeśli dajesz radę, to ciśnij tę wersję. Końcówka. Luz, super, brawo. Przechodzimy sobie do rozciągania. Trochę wyciszamy się teraz, uspokajamy oddech. Możecie sobie usiąść w takiej wygodnej pozycji. Mi jest wygodnie tak, możecie po turecku. Robimy sobie rozciąganie naszej główki. Delikatnie łapiemy dłonią za ucho i przyciągamy głowę w jedną stronę. Próbujemy przykleić ucho do, do ramienia. Druga strona. Oddychaj spokojnie, już teraz się wychilluj. Dobry trening za tobą. Możecie być z siebie dumni. Teraz otwieramy sobie klatkę, splatamy ręce z tyłu, wyciągamy się do przodu, otwieramy naszą klatkę piersiową. Możecie sobie zamknąć oczy. Spróbujcie wyprostować łokcie w tej pozycji. Dla osób siedzących też fajne ćwiczenie rozciągające, bo zazwyczaj jesteście w takiej pozycji, a tutaj otwieramy tę klatkę, niech ona się nam rozciągnie. Jeszcze chwilka. Ok. Wstajemy, przechodzimy sobie do takiego zwisu w rozkroku. Możecie sobie założyć rękę na rękę. I tutaj delikatnie sobie wisimy, bujamy się, rozciągamy nasze nogi, które dzisiaj mocno popracowały. Wyobraź sobie, że to jest taka huśtawka.
Jeszcze chwilka. Super. Wstajemy do góry, noga do przodu. Opieramy się na tym kolanie, nigdy na tym wyprostowanym. Łapiemy za palce, rozciągamy dalej nogi. Pamiętaj, żeby nie kłaść tutaj dłoni, bo możesz się nabawić kontuzji, robić sobie przeprosty. Dłoń może być tutaj i tutaj możesz większy ciężar swojego ciała oprzeć. Naciągaj palce do łydki. I super. Druga noga. Jeśli nie dosięgasz w ten sposób, możesz wziąć jakiś pasek, sznurek, gumę, złapać w ten sposób. Jeśli dosięgasz, jest ci za lekko, mocniej naciągnij palce w kierunku łydki. Brawo, jestem z Was dumna. Full body workout prawie całego naszego ciała. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to zasubskrybujcie kanał. Jeśli jeszcze tego nie robicie, by być z nami na bieżąco, zostawcie łapkę w górę pod tym filmikiem i mam nadzieję, że niedługo widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Pa, pa.
Partnerem strategicznym kanału Well Be Studio jest Catering Pomelo. Zdrowa i smaczna dieta pudełkowa z szerokim wyborem menu.
Chcesz więcej inspiracji i motywacji do zdrowego stylu życia? Oglądaj nasze kolejne materiały.